Do tej pory widzieliśmy już parokrotnie, jak wygląda A W S. Udało nam się założyć własne konto A W S-owe e, oraz patrzyliśmy, jak działa część usług, jak na przykład Cost Explorer czy budżety. Czego do tej pory tak naprawdę nie omówiliśmy jednak, to jest kwestia użytkowników i dostępu użytkowników do tak stworzonego konta A W S-owego. I w tym oto wykładzie należy się zatrzymać i odpowiedzieć sobie właśnie na te pytania i przybliżyć się tematowi, który jest jakże istotny, zwłaszcza z uwagi na kwestię bezpiecze- bezpieczeństwa. To teraz tak, od początku. Gdy mamy użytkownika, tutaj na rysunku szefa, który zakłada konto A W S-owe, to jak już wiemy, do założenia konta potrzebuje on tak naprawdę dwóch rzeczy. Potrzebuje adres e-mail, który będzie powiązany z danym kontem, który zostanie utworzone, oraz karta płatnicza, e, która będzie e, powiązana z kontem, bo w końcu konto A W S-owe potencjalnie może nieść za sobą pewne opłaty. W wyniku tej operacji powstaje konto A W S-owe, czyli A W S Account. Podkreślam tą istotę, ponieważ jest to istotne, bo konto A W S-owe to nie jest konto użytkownika. To nie jest świat użytkownika, szefa, Jana, Tomka, Ani i tak dalej. Jest to środowisko, w ramach którego będą em, poruszali się różni użytkownicy. I tym jest właśnie konto A W S-owe. Użytkownik, który założył to konto, w tym przypadku ten szef, określany jest jako użytkownik rootowy. Przypominam, że użytkownik rootowy jest bardzo istotny, ponieważ on założył konta A W S-owe, to też może je na przykład skasować, więc potencjalnie może to nieść za sobą bardzo duże zagrożenie. Użytkownik rootowy może jeszcze zrobić kilka dodatkowych rzeczy, ale w skrócie uprawnień użytkownika rootowego niemal nie można ograniczyć. Zatem bardzo istotne jest to, abyśmy upraw-, uprawnień użytkownika rootowego nie wykorzystywali. Najlepiej schować je, gdzieś położyć do sejfu, aby w skrócie ich nie korzystać, bo jeżeli będziemy z nich korzystać zbyt często, no to zwiększamy szansę, że ktoś je nam wykradnie, a czym to może grozić, już powiedziałem, jak na przykład skasowanie konta. No dobrze, ale skoro nie używamy tak naprawdę na co dzień uprawnień, credentiali dostępowych użytkownika rootowego szefa, to w takim razie jak korzystamy z, z naszego konta A W S-owego? W tym celu jedną z usług, e, która jest dostępna w ramach A W S-a, w ramach konta A W S-owego, jest usługa I A M. I A M jest to usługa Identity Access Management. Jest to usługa, w ramach której możemy zdefiniować użytkowników oraz ich dostępy.
Tak jak na tym slajdzie, zobaczcie, widać, że mamy użytkowników i nadaliśmy im, do, i nadaliśmy im odpowiednie dostępy. Tacy użytkownicy jak Jan, Paweł, Ania, włącznie z szefem, który również może wykorzystywać ten kanał komunikacji. Zatem w ramach usługi I A M zdefiniujemy użytkowników, zdefiniujemy ich uprawnienia i powiemy, co oni mogą robić, a czego nie mogą robić. Na przykład użytkownik Ania mógłby, mogłaby mieć uprawnienia do wszystkiego, natomiast użytkownik Paweł mógłby mieć dostęp tylko na przykład do odczytu danych związanych z usługą E C dwa, czyli serwerami wirtualnymi. Granularność nadawania uprawnień w ramach usługi I A M jest bardzo duża. Zatem na tym polega właśnie korzystanie z konta A W S-owego. Wszyscy ci użytkownicy mają dostęp do tego samego konta A W S-owego i o ile nie ograniczymy im ich uprawnień, to wszyscy oni operują na tym samym koncie. Zatem jeżeli na przykład użytkownik Jan powołałby serwer wirtualny, to użytkownik Paweł też ten serwer widzi, może go skasować i tak dalej. Co jest ok, natomiast należy być tego świadomym. Sama usługa I A M jest takim, w takim razie usługą do definiowania użytkowników i nadawania ich, ich uprawni-, uprawnień, e, tym użytkownikom. E, nie jest to tak naprawdę jedyne miejsce, gdzie potencjalnie użytkowników można zdefiniować, natomiast na tym etapie jakby wiedzy szkolenia A W S-owego jest to absolutnie wystarczające. No i ostatnia rzecz, usługa I A M jest darmowa. E, jeżeli ktokolwiek z Was, e, podczas tego szkolenia powołał własne konto A W S-owe, czyli ma użytkownika rootowego, to tak naprawdę gorąco zachęcam, żebyście powołali również sobie użytkownika I A M-owego, bo tak będziemy tutaj mówić o tych użytkownikach i tak naprawdę korzystajcie właśnie z tych credentiali dostępowych. A jeżeli chcecie, to zapraszam Was na kolejny wykład, gdzie właśnie pokażę Wam, jak wygląda ta usługa w praktyce, ponieważ zalogujemy się do wcześniej powołanego konta i, po, i powołamy nowego użytkownika.